Idę na spacer z Milą, żeby zasnęła i pomyślałam, że wam pokażę, co tutaj jest, jak to wygląda. Tu są różne domki, place zabaw dla dzieci, więc no bardzo fajnie. Tutaj jest ta restauracja. Jest zakryty basen, no i tam odkryty zaraz. No i tak to wygląda bardzo, bardzo ładnie. Myślę, że właśnie jest takie miejsce, że mogę się przejść z Milą na spokojnie, ale trochę pod górkę, więc ciężko się idzie. Chodzę, chodzę sobie z Mirosławą, żeby właśnie zasnęła i tu jest tak przepięknie. O Jezus. Ech, tylko że te górki mnie zabiją. Nie jest łatwe. A tutaj mówię, wszędzie górka, dół, górka, dół. Jak to na Toskanie w końcu przystało, nie? No więc trzeba trochę się powspinać momentami, ale naprawdę jest cudownie. Och. Domino już <laughs> mi mówił, że nie trzeba, bo był wczoraj się tutaj przejść wieczorem z Milą, żeby zasnęła. Wiecie, mówił mi, że nie trzeba nigdzie jechać, szukać dróżki z tych drzewek do zdjęcia, bo można tutaj zrobić sobie, więc <laughs> mamy od razu. Tutaj też jakaś brama, my wjeżdżamy z drugiej strony. A tutaj też jakaś jest, widzę. O, stacja do ładowania chyba auta. Ech, sorry za tą zadyszkę. Ale tak jak mówię, to nie jest łatwe. <laughs> Wejść pod tą górkę, pchać wózek, a jeszcze tutaj są takie kamyczki, widzicie. No ale co się nie robi, żeby dziecko zasnęło. No proszę Państwa, jak pięknie. Ja nie wiem, czy aparat to tak oddaje, <laughs> ale jest przepięknie.
Koniec drzemki to koniec lawy, nie Mila? Koniec, mamo! <laughs> Idziemy. No, przynajmniej próbuję iść, bo ona to tak chyba średnio. Chyba średnio pani chce ze mną iść na ten basen, a ja bym chciała pójść. Ty się nie do końca rozbudził, a mama wyciąga na jakieś baseny. <laughs> Szybko posmarowaliśmy się kremem. Lecimy. Ciekawe, czy wejdzie nam do wody, bo ta pannica nie chce wchodzić nam do wody. Chodź.
Tutaj, tutaj jest głęboka woda, patrz. Tutaj się idzie na dół. Tutaj się idzie na dół.
Trzymaj mnie. O Jezu.
Mama! Tam jest nie głębsze.
A nie chce mi ktoś dać na chwilę
Mama!
Czemu się mam wrażenie, że ze mnie śmieje? Nie no, masz, weź.
No chodź, mamo. Mama, daj rączkę.
Dzięki. Czekajcie, mama musi po prostu po... <laughs> Będzie lepiej do mi?
Tak.
To ja cię płynę do ciebie.
Mama ładnie pływa.
Tak, Klara, dawaj wyścigi. Kto pierwszy do Jasi?
Ale
Czekaj, czekaj, czekaj.
Mama, ja już płynę. Mama,
A ja to nie będę wyciągała?
Będzie. Tata, a, a ile masz lat?
A tata?
Mówiłeś, że będzie lepiej.
No po, no po prostu trzeba siedzieć cały czas na głębokiej.
Mama, no, no, no.
Nie mogę.
Mo, może się jak chcesz. A mamy ile to jedenaście do trzy minut? Ile to jedenaście minut dwanaście?
Idę do słoneczka.
To jest minus jeden.
Tak, a czemu minus jeden?
No bo jedenaście minus dwanaście to jest minus jeden.
Patrz. dwanaście minut.
No.
Tysiąc. Ale to tysiąc miliony. Ale ha, ha, ha. Ale się nie ma. Panie lata dolcy. Mama, pójdziemy tu, tam, tu. To się podniesie mój nęci.
Teraz.
Kocham się, mama. Ale się bawi.
Od razu mi lepiej jak się. Jasiek ciągnie nas na plac zabaw jeszcze. Dzieci to są niezniszczalne. <laughs> Myślałam, że będą chodzić tutaj szybciej spać, tacy wymęczeni. Ale nie, nawet Mirosława. Śpi krócej w ciągu dnia, krótsze ma drzemki, ale i tak późno chodzi spać. Znaczy późno, o dwudziestej czterdzieści. Ale w domu chodziła szybciej. Chyba za dużo atrakcji. <laughs> Chodź, idziemy. Co, doprowadziłeś nas?
Tutaj.
Wow, ja, popatrz, co tu jest. No, Mila chyba będzie chciała się pohuśtać na huśtawce.
Mama, ale, ale tutaj, patrz, tutaj domek tam jest.
Dobra, super, że wszystko znalazłeś, Jasiu.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this.
Moment, can we stay here forever? Forever,
Kocham cię, cały się, kiedy to mam, to by się to dam.
Dziękuję, Myszko, ja cię też tak bardzo mocno kocham.
forever, forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I'm loving this moment.
Domino po obiadku sobie wziął ciasteczko, kaweczkę. Dla Oluni.
Sobie też zrobiłem, żeby nie było.
Dla Oluni też kawa, ale pięknie podana. Widać, że wziąłeś sobie taką ładniejszą do zrobienia zdjęcia.
No nie, to było, to było do zdjęcia.
No właśnie, <laughs> mówię.
Nie, to jest twoja, chyba to jest twoja.
No widzisz? No, Dominie ciastko, ja piję kawę. <laughs>
Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we
No więc plan był taki, żebyśmy zostali cały dzień tam u nas w ośrodku, ale e, po pierwsze my się nudziliśmy już, <laughs> a po drugie e, no my nie, jednak nie jesteśmy tacy, że spędzimy cały dzień na basenie i to nam wystarczy, jednak potrzebujemy czegoś więcej, <laughs> jak się okazuje.
Tak.
Um, a druga sprawa to jest taka, że po prostu Mila, jak słychać, tak marudzi potwornie, nie wiem, co się dzieje, bo w ostatnie dni ona naprawdę bardzo ładnie no, zajmowała się sama sobą <laughs> praktycznie. Trzeba tylko było dbać o jej bezpieczeństwo, a tak to ona chodziła po tym kwadracie swoim na dworze. No tak, mama, mama, mamę słyszysz. A dzisiaj to po prostu taka maruda, że może jej się nudzi też, nie? Tak jak nam.
Wow. Więc idziemy po prostu się przejść bez żadnego tam wymyślania. Tutaj mm, najpierw szukaliśmy, że może gdzieś dalej, ale stwierdziliśmy, nie no, mamy mało czasu, bo już jest po siedemnastej, a więc nie wydziwiamy i jedziemy do naszej miejscowości, w której tutaj jesteśmy właśnie, się tak po prostu przejść. I tyle.
Stay here forever. I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive. Do you know I'm looking?
Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. No, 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 no. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down.